Szanowni Państwo, dziś Dzień Polskiej Flagi i zarazem Dzień Polonii. Dlatego tym bardziej cieszę się, że mogę dziś zwrócić się do Państwa. Burzliwe dzieje naszej ojczyzny rozrzuciły nas po wielu kontynentach. Żyjecie Państwo w różnych krajach, macie różne problemy, ale łączy Was jedno – troska o ojczyznę, o Polskę. Wasze serca biją po polsku. Zawsze, szczególnie w najtrudniejszych momentach historii naszego kraju, mogliśmy liczyć na Waszą pomoc, pamięć i wsparcie. Chcę Wam podziękować i wyrazić głębokie uznanie, że często wbrew okolicznościom zachowaliście przywiązanie do polskości i nadal ją pielęgnujecie. Dziś chcę Was zapewnić, że dla mojego rządu jedną z najważniejszych kwestii jest budowanie poczucia wspólnoty, współpracy i jedności Polaków. Nieważne, gdzie mieszkamy, gdzie jest centrum naszego życia, zawsze i wszędzie łączy nas Polska. Miłość i przywiązanie do ojczyzny, duma z biało-czerwonej flagi i godła z orłem białym. Szanowni Państwo, w tym wyjątkowym dniu pragnę ciepło i serdecznie pozdrowić wszystkich Polaków żyjących poza granicami kraju. Chcę zapewnić, że Polska zawsze będzie na Was czekać.